Dzień dobry, nazywam się Arkadiusz Kukieła, pracuję w firmie Eckert. Nasza firma jest jednym z największych producentów maszyn do cięcia CNC w Europie. Jesteśmy również liczącym się producentem tego typu maszyn na świecie. Jeśli zastanawiają się Państwo nad zakupem maszyny do cięcia do swojej firmy, optymalizacją produkcji w tym zakresie, bądź zwyczajnie co nowego wydarzyło się w branży, zapraszamy do nas na Dni Otwarte, które odbędą się 1 i 2 marca tego roku. Sam pokaz w naszym Centrum Technologii planowany jest na 2 marca. Jeśli jednak zdecydujecie się Państwo przyjechać do nas dzień wcześniej, to oczywiście zapraszamy na uroczystą kolację i zapewniamy hotel. Będzie nam bardzo miło gościć Państwa u nas. Także jeszcze raz przypominam, 1-2 marca, Eckert, Legnica. Zapraszamy.